Cześć, Patrycja. Dzisiaj niestety jestem sama.
Siemaneczka!
<laughs>
Zobacz, jaki to ty. Jezus.
Dobra, nieważne. Okłamałam was, że jestem sama. <laughs>
Dali
Weź mnie nie bij.
Dobrze.
Weź, jak cię zaproszę do grupy, bo jestem sama. Wala, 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 wala.
A, czemu?
Wala, wala, wala. Co?
I Patrycja nie ma Starider.
Chyba już to zauważyli dawno. Wiesz?
Jezu, ja nie wiedziałam, wiesz, że nagrywałaś StarStable akurat. No! Drugi koń.
Wait, wait,
Ej, a oglądałaś taki filmik, gdzie można ukraść konia?
nie?
Ale to jest trudne, na serio. Ja też to próbowałam, ale tego, mi się to nie udawało, a to tak.
A jak to? A jak się to robi?
No takie coś, że bierzesz się pod wózkę, no i tam klikasz na siodło swojego konia, no i szybko musisz tak X szybko tak klikasz, tak szybko X klikasz.
I ukraść komuś konia?
Nie. To tego nie wiesz.
Czekaj, ja spróbuję. A co, mamy zsiąść z konia?
No.
A, to czekaj, ja jeszcze raz pójdę gdzieś.
Chyba, ale nie wiem czy, ale chyba musi być bez rodzika.
Co?
Musi być bez postaci.
No to bez postaci ten.
Jezus, na serio próbujesz na filmiku tak zrobić let's play.
No.
Co to jest, odcinek czy let's play? Nie wiem. Ja wam się nie przedstawiłam, Ola.
No i co? To nic nie daje jakoś.
No bo to jest trudne, nie rozumiesz?
Się w ogóle nie da tepnąć bez postaci.
Co?
Się nie da w ogóle ten wziąć podwózki bez postaci.
Nie chodzi mi tylko, żeby nie było postaci. A poza tym da się wziąć podwózkę bez postaci. Znaczy, no może zejść z konia i wiesz, i można wziąć podwózkę, wiesz?
Nie mogę. Dobra, nagrywamy, czy my tutaj, ty próbujesz ukraść komuś konia.
Ale dobra, nieważne.
Jestem Panem Bogiem. Chwalcie się nade mną. Jutro znowu będzie po internetach. Chodźmy wszyscy do lodówki, po kiełbasy i parówki. Chodźmy się do domu. Chodźmy też po schabowego i mają kanapki jego. Hej, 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 pyszności, na, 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 na. Chodźmy do kościoła.
A te
Pozdrawiam Kendry, Mir, Klaudię, Julię i nie wiem. Wszystkich pozdrawiam tam. Oprócz
mi się zwiesiło.
Oli, czyli Suzanny Luczford. Bo ja ją zablokowałam, znaczy zablokowałam na Skype'ie, bo ten, a jak mnie tylko zaprosi, to ja ją zablokowuję, ale ją <clears throat> wyrzuciłam też ze znajomych.
Ta mnie wywaliło, wiesz?
To zrób cięcie, wiesz?
Pauza, na razie pauza. Przepraszam za cięcie, ale słuchajcie, my chcemy coś ogłosić, bo teraz nie, teraz będziemy nagrywać Minecrafta, no i ten pokażę mu jaki dureń coś strasznego zrobił, żeby nastraszyć graczy.
No i jeszcze takie coś, że jeszcze takie upiorne takie miejsca pokażemy. Nie?
No dobra, no
Chodźmy na Minecrafta.
to się widzimy na Minecrafcie.